Czy problemy można lubić? Wszystko będzie zależało od tego, w jaki sposób je zdefiniujemy. Bo jeżeli zdefiniujesz problemy jako sposób na rozwój, jako możliwość zrobienia kolejnego kroku ku lepszemu sobie, to problemy nagle stają się możliwością do tego, aby stać się po prostu lepszą wersją siebie samego. A ja tak w ogóle chcę Cię zaprosić na wyjątkowy kurs, który stworzyłem wiele miesięcy temu. W trudnych czasach. Kurs, który pozwoli Ci wzrastać. Kurs, który zrobiło ponad pięć tysięcy ludzi i z tego co wiemy, dało im to naprawdę dużo. Zapraszam Ciebie teraz. Kurs poprawiony, kurs wzmocniony przez dodatkowy komentarz i prowadzenie Barbary Lech, która będzie Cię wspierać w tym i efekt tego kursu będzie dla Ciebie dziesięciokrotnie większy niż ten poprzedni. Zapraszam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Zrozumiesz problemy, poznasz, czym one mogą być. Zaakceptujesz to, że one po prostu w naszym życiu co jakiś czas się pojawiają. Zaakceptuj to, zrozum je, utożsamisz się z tym, że problemy są dobre. Zaczniesz coś w tym kierunku robić, żeby na przyszłość nigdy więcej nie wydarzały się kryzysy, nawet jeżeli są takie jak teraz. Do zobaczenia na kursie. Zapraszam Cię bardzo, bardzo serdecznie.